Ach, nareszcie wakacje! Nawet zapomniałem. Ha? Co to za odgłosy? Skąd pochodzi ten dźwięk? Aha, tu jesteście!
Strasznie mi się nudzi. Ta, nie wiem, co by tu zrobić dla rozrywki. Co się dzieje?
Sue, Samantho, rzućcie wszystko, nie uwierzycie!
Nareszcie coś ciekawego. <laughs>
Znalazłam je same w krzakach! Te dzieci są bezdomne! Musimy im pomóc! Spójrzcie tylko na te słodziaki!
No jasne, mam nawet szablony, na których możemy zrobić wspaniałe domki dla tych dwóch papierowych maleństw. Musimy je tylko narysować. Założę się, że pokój małej Biedronki będzie najlepszy. A wszystko dlatego, że urządzi go najfajniejsza ciocia na świecie, Samantha. Co? Zapomnij. Ja zrobię o wiele lepszy pokoik dla mojej księżniczki Peach.
Ej, spokojnie, nie przy dziewczynkach!
Ups, przepraszam.
Witamy w pojedynku projektantów! Dziś stworzymy pokoje dla tych uroczych papierowych dziewczynek! Drogie panie, gotowe? Sue?
No jasne.
Samantha?
<laughs> Urodziłam się gotowa.
W takim razie zaczynajmy! Susan wybrała różowy kolor. Bardzo interesujące. Mogę przyjrzeć się bliżej?
Sammy, czy mógłbyś... Ups.
Malowanie sędziego jest niezgodne z zasadami. Żółta kartka!
O, tak mi przykro, nie chciałam.
No dobrze.
I właśnie tak.
Mam nadzieję, że dobrze przemyślałaś ten wybór kolorów. Uch, to jest naprawdę ciężkie, ale dostałam na to dużą zniżkę. <laughs> Wszystko to pomoże wam umeblować pokoje.
Świetnie, już znalazłam coś interesującego.
Chyba komuś trzeba zmienić pieluchę.
Co miałeś na myśli, pytając, czy dobrze przemyślałam wybór kolorów? Coś źle robię? Nie mogę przegrać.
Proszę, przestańcie płakać, bo ja też zaraz się poryczę.
Teraz mam szansę. Sue nigdy mnie nie pokona. <laughs> Okej, co jeszcze tu mamy? O nie! I co ja mam z tym teraz zrobić? A, co jest? Wow, dzięki! Co? Ej, sędzio, Sue oszukuje! Ja? Nigdy!
Oszukiwanie jest niedozwolone. Druga żółta kartka.
Hej, to niesprawiedliwe!
Nie kłóć się z sędzią. Chcesz iść do kozy?
Hej, tu jest fajnie! Dołącz do mnie! Nie, może innym razem. <laughs>
A, Dwa, szarobury, szarobury.
Przepraszam.
Ups, wracamy do naszego pojedynku. Jak wam idzie?
Doskonale, nie jestem jednak pewna co do Samanty. O, serio? No to patrz!
Aha, w porządku, mam to. Coś jeszcze? Nie? Okej. A więc moje dzieci, to znaczy nasi kapitanowie drużyn, mają specjalne życzenia. Proszę, rzućcie okiem.
Uuu, mają świetny gust. No nie gadaj, podoba mi się to. Wygląda na to, że o czymś zapomniałam. Już wiem! To sprawi, że mój pokój będzie najlepszy i najfajniejszy. <laughs> Haha! O nie, co to? Modelina? Świetny pomysł! Ale ona nie może wygrać. No dobra. No dalej. Gdzie mój sznureczek? Haha. I który projekt wygląda teraz lepiej?
No dobrze, gra skończona. Do kozy! Idziesz do więzienia, ale to już!
Ale nic nie rozumiesz sam. Ja tylko...
Powiedziałem już!
O nie. Hej, za co tu trafiłaś? Przerobiłam biedronkę z modeliny na kupę. A ty? Zabrałam dziecku cukierka. To straszne. Muszę stąd wyjść. Dzięki, Biedronko, to mi się przyda. Świetnie. Spójrz, kochana, podoba ci się? Drużyna Biedronki górą! <laughs> Haha!
Co się stało, wasza wysokość? Co? Wypuścić ją? Ale to wbrew zasadom! O nie! Aaa! Ups. Okej, wypuszczę ją. Tylko nie wściekaj się. No dobra, Suzan, zmieniłem zdanie, możesz wyjść.
Jej, bierzmy się do roboty. Na czym skończyłam? Żadna kara nie powstrzyma mnie od tworzenia.
Super! Przechodzimy do drugiego etapu naszego pojedynku.
Mała księżniczka Peach potrzebuje trochę miejsca, by się przebrać. Światło jest, zegar jest. Co jeszcze?
Jestem w szoku, Samanto. Jak można być tak nieuważnym? Zapomniałaś o najważniejszym.
Wybacz Sam, ja jestem tylko ciocią, to ty jesteś jak prawdziwy tatuś.
Ha? Nie, nie, chodzi o to, są takie słodkie. Rety kotlety, słyszałaś to? Powiedziała do mnie tata.
To takie słodkie. Dzieciaki zawsze do ciebie lgnęły. Sam znalazł dzieci same. Nic przy sobie nie miały.
Tak było. Co w takim razie powinnyśmy zrobić? To może oznaczać tylko jedno. Czas na rysowanie.
Aha, ten rękaw nie wygląda dobrze.
Daj mi chwilkę.
Nie, co ty wyprawiasz? Odłóż sędziego! Też chcesz iść do kozy?
Przepraszam, Sammy, musiałam pomylić się z gumką do mazania. O, nasza księżniczka doskonale wie, czego potrzebuje. Wygląda na to, że Biedronka też wie.
Pospieszcie się, konkurs dobiega końca! Musimy ogłosić zwycięzcę!
Uuu, co za tempo!
Nareszcie! Nie da się wolniej! Ja skończyłem to jakieś kilka godzin temu!
Kurza twarz!
Haha, fajny kawał, co? Przybij piątkę, papierowy Samie!
Ach, no weź!
Widzę, że ktoś bardzo chce to wygrać!
O tak! I ostatnie detale. Nadążaj, Samanto. Sztuka wymaga czasu. Więc lepiej zwolnij, siostrzyczko. Co ty robisz? Ożeż ty, a masz! Nie, przestań! Ech.
Zawodniczki, czas minął! Pokażcie swoje rękodzieła! Aby głosić wyniki, muszę poznać opinię naszych sędziów. Co sądzicie? Szybka decyzja. Zobaczmy. Zwycięzcą pojedynku projektantów jest przyjaźń!
Jej, obie wygrałyśmy! Jej, jestem taka szczęśliwa!
To już koniec! Nasz epicki odcinek o pojedynku projektantów dotarł do ostatniego i najlepszego etapu. Ach, dzień dobry, świecie!
Hej, księżniczko Peach! Jesteś głodna? Zaraz cię nakarmię!
Pozwól, że podgrzeję ci mleko.
Drugie dziecko chyba też się obudziło. Hej, ty, pobudka!
Poczekaj chwilę, aż jedzenie się przygotuje.
Auć, gorące!
Ups, przepraszam.
Czas na śniadanie!
I zmieńmy jej pieluchę. Ej, czekaj, co to ma być? Uspokój się, młoda damo.
I do drugiego dziecka! Biedny ja!
Wow, jak się tam znalazłaś? Proszę, jak nowa. <laughs>
Uff, co dalej?
Dobra, w co się dzisiaj ubierzemy? Myślę, że ten komplecik będzie idealny. O co chodzi? Chcesz coś innego? No to spróbujmy to. O, wyglądasz wspaniale! Chcesz założyć czapeczkę? Dobrze. Dobry wybór, będziesz świetną projektantką.
Ech, jestem taki zmęczony. I jeszcze jedna przebieranka, co nie?
Tak, mam tutaj śliczny różowy strój.
Ach, co jest? No to załóż coś innego, jak ci się nie podoba. Ach, te dzieci.
W porządku, zobaczmy, jak będziesz w tym wyglądać. Jesteś taka ładna.
Już idę! Zobacz, jaką mam zabaweczkę. Tylko nie płacz. Pomocy! Ach, za dużo tego, jestem taki zmęczony. Chcecie, żebym się uspokoił? O, dziękuję, moje ślicznotki.
Słodko, prawda? Kochani, dziękujemy, że byliście dzisiaj z nami. Nie zapomnijcie dać nam łapki w górę. Udostępnijcie filmik znajomym i subskrybujcie kanał.
Do zobaczenia! Pożegnajcie się, dzieci!
Do widzenia! Do widzenia! Do widzenia! Do zobaczenia w kolejnym odcinku!